Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest inspektor Irena Doroszkiewicz, komendant wojewódzka opolskiej policji. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Pani komendant, wczoraj mieliście odprawę roczną, naradę. Z czym opolska policja ma największy problem, jeśli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa w regionie?
Trudno powiedzieć o jakimś konkretnym przypadku czy kategorii przestępstw, z czym mamy największy problem. Wydaje mi się, że jest, nie jest źle, bo do zadowolenia pełnego to naprawdę wiele brakuje, ale źle nie jest i myślę, że, że wczoraj to wyraźnie sobie powiedzieliśmy, bo przestępczość generalnie spada. Z wykrywalnością troszeczkę jesteśmy słabiej niż w poprzednim roku, ale tak, tak, też spadła, ale to też różnie się tłumaczy, że, że, że skoro jest przestępczości mniej, no i ludzi jest mniej w związku z tym też.
Też spadła.
Czy
Ale w związku z tym, że maleje przestępczość, policja redukuje etaty, ogranicza zatrudnienie?
w ubiegłym roku zredukowaliśmy o dwanaście etatów.
I to nie z powodów, że tak powiem, związanych bezpośrednio z przestępczością, tylko finansowych.
No nie mogę, nie, nie, nie powiedziałabym, nie łączyłabym tego z, z problemami finansowymi, po prostu takie są wyliczenia na podstawie przepisów i tak nam wyszło.
Mhm. To, że przestępczość maleje, to dobrze, ale ta spadek wykrywalności no, trochę martwi.
Troszeczkę martwi i tutaj ten rok właśnie będzie poświęcony na podniesieniu tej, tego aspektu naszej pracy, chociaż ten spadek wykrywalności nie jest ogromny. To są dziesięć powiedzmy setnych procenta, jeden procent. To nie są wielkie rzeczy, ale ważne dla nas z punktu widzenia bezpieczeństwa.
Mhm. To powrócę do mojego pierwszego pytania. Z czym opolska policja ma największy problem, jeśli chodzi o, o przestępczość? Z jakim rodzajem przestępczości? Na co będziecie się nastawiać jakoś szczególnie w tym roku?
Przede wszystkim pion ruchu drogowego, bo tutaj widać, chociaż wypadków jest generalnie mniej niż w poprzednich latach, ale ofiar śmiertelnych jest troszeczkę więcej. I tutaj będziemy się skupiać na uzupełnieniu wakatów w pionie ruchu drogowego, ponieważ w ubiegłym roku zwiększyliśmy etatowo wydziały ruchu drogowego w całym, w całym garnizonie. Będziemy miękkie takie programy profilaktyczne promować, ale też represje wobec osób naruszających przepisy ruchu drogowego i tu stanowczo będziemy działać.
Czy do bezpieczeństwa na drogach należy jakoś bezpośrednio wiązać z pijanymi kierowcami? U nas kierowcy piją więcej niż w Polsce statystycznie?
Zrobiliśmy już w tym roku ponad trzydzieści pięć tysięcy badań kierujących na zawartość alkoholu bądź podobnie działającego środka i muszę powiedzieć, że Jest nietrzeźwych kierujących jest trochę mniej. Więc albo świadomość ludzi wzrasta, no, tak, no może tak tłumaczmy.
A to, że wzrosła liczba, spadła liczba wypadków, a wzrosła ilość ofiar śmiertelnych, to jak można to wytłumaczyć?
Po prostu um, wydaje mi się, że w, w pojedynczym wypadku ginie więcej po prostu osób, może więcej osób jedzie akurat autem, który, który powoduje, czy też jest ofiarą wypadku.
Mhm. Zawsze tutaj na Opolszczyźnie mieliśmy problem z kradzieżami samochodów. Ja pamiętam czasy, kiedy ta liczba kradzieży rocznie zbliżała się do tysiąca. Teraz mamy sto osiemdziesiąt dwie kradzieże w tamtym roku. To jest znacząca poprawa.
Znacząca poprawa i w tym kierunku też będziemy pracować. Mamy, że tak powiem, na biegu kilka spraw. Myślę, że z powodzeniem zakończonych będzie w tym roku.
Czy ten spadek liczby skradzionych samochodów to jest efekt pracy policji, czy też zmiany, że tak powiem, sytuacji rynkowej, że dzisiaj już tak się nie opłaca kraść samochodów, bardziej się opłaca handlować narkotykami?
Wydaje mi się, że samochody zawsze będą popłatnym, że tak powiem, rynkiem zbytu i tłumaczę to tym, że jest więcej policjantów na ulicach i, i nie udaje się złodziejom tak szybko ukraść samochodów. Poza tym zabezpieczenia pojazdów tych nowych to są naprawdę czasami nie do pokonania.
Poza tym ci, którzy kiedyś specjalizowali się w kradzieży samochodów, to albo siedzą, albo się przekwalifikowali.
Tutaj, jak widzę, to rynek nie lubi próżni w tym momencie, więc to następnie gdzieś tam wchodzą zawsze.
Czyli zawsze się, zawsze się znajdą.
Ktoś się zawsze znajdzie.
Pani komendant, czy pani jakieś zmiany organizacyjne w opolskiej policji będzie wprowadzać w najbliższym czasie?
Organizacyjne? Nie, nie. Tutaj y, trudno mi w tej chwili powiedzieć. Wiem, że, że pracuje zespół w Komendzie Miejskiej, y, żeby zwiększyć, y, powiększyć i wzmocnić Wydział Patrolowy y, na terenie miasta i powiatu Opole. Y, Przedstawiono mi takie wstępne y, plany. Bardzo fajne, bardzo takie przemyślane te plany są, więc myślę, że, że to oni wprowadzą, ale to jakby autonomiczna decyzja komendanta miejskiego w tym momencie.
A, po... A będzie jakiś konkurs na komendanta miejskiego policji? Jak to wygląda w tej chwili?
W tej chwili pan komendant miejski ma powierzone obowiązki mojego zastępcy. Dopóki ta sprawa nie zostanie rozstrzygnięta, konkursu dopóki co nie będzie.
Czy jak pani zastępca zostanie, nie będzie już P O, a będzie takim prawdziwym zastępcą komendanta, to wówczas będzie konkurs na komendanta miejskiego, tak?
Tak, tak, tak.
A jak coś chętni, na przykład pan Jaroszyński?
No, w tej chwili no, nie, nikt mi nie zgłaszał, że tak powiem, informacji na ten temat, że chce być komendantem miejskim. Poza tym to, to konkurs wyłoni komendanta, a, a nie...
Ale nie, nieoficjalnie na korytarzach czasem można usłyszeć.
A z tymi oficjalnymi to takie różne bywają sytuacje, także nie zawsze są potwierdzone.
Czy policjanci z Opola jeżdżą do Białegostoku podpatrywać pewne rozwiązania, które tam pani wprowadziła?
E, Wydaje mi się, że chyba raz byli w Białymstoku zobaczyć, jak organizacja służby właśnie patrolowej wygląda w Białymstoku. Z tego, co mi relacjonował komendant miejski, bardzo zadowoleni z rezultatów rozmów byli i, i, i też to chyba troszeczkę te takie rozwiązania właśnie białostockie tu będą nie w całości i, i nie tak przełożone dokładnie z Białegostoku. Tutaj wiadomo, każde miasto ma swoją specyfikę i, i tutaj troszeczkę będzie to inaczej wyglądało, ale
Czyli na, na czym mniej więcej te zmiany będą polegać?
wpro-, znaczy, każdy komisariat będzie posiadał swoje ogniwo patrolowe, ale wydział patrolowy będzie wzmocniony etatami też z komisariatów i on będzie działał na, w, na terenie całego miasta. Wydziały, ogniwa patrolowe będą miały też swoje rejony odpowiedzialności.
Czy jeśli chodzi o, że tak powiem, taki odbiór mieszkańców, to będą widzieć więcej patroli policji na, na ulicach?
No to ma, to, to jest, to mamy na celu.
Mhm. Dobrze, pani komendant, już pani nie jest pełniącą obowiązki, jest pani komendantem opolskiej policji. Pani się zadomowiła w Opolu?
Tak, tak. I, i to wydaje mi się, że zadomowiłam się i e, tak w anegdotach też opowiadam, że jak, kiedy jestem w Białymstoku, to rodzinie mówię u nas w Opolu i wszyscy się z, z tego śmieją, bo pół roku jestem w tym Opolu, ale już mówię, że u nas w Opolu.
Czyli dobrze się pani czuje?
Tak, bardzo. Ja generalnie od razu, zresztą jak, jak wcześniej mówiłam, że bardzo mi się to miasto podoba. Zresztą Opolszczyzna jest bardzo pięknym, ma piękne tereny. W zasadzie oprócz morza, oprócz morza wszystko można tutaj znaleźć.
Jak rozmawialiśmy po tym, jak pani została pełniącą obowiązki komendanta, to była taka specyficzna sytuacja w opolskiej policji. Dzisiaj o tamtej sprawie już nikt nie pamięta, zostało wszystko pozamykane, czy jeszcze coś tam się gdzieś toczy, jakieś wnioski są wyciągane, jakieś postępowania, nie wiem, dyscyplinarne.
Nie, wydaje mi się, że, że kwestia tej sprawy, o której mówimy, została praktycznie definitywnie zamknięta i, i to dobrze, że ludzie o niej jak najmniej mówią, bo policjanci w tym nic nie zawinili, a jakby odium tego całego, tej całej sprawy na nich spadło.
Czyli pracują normalnie już bez żadnych, że tak powiem, ujemnych konsekwencji tamtego zdarzenia.
Niepotrzebnie. Tak. Myślę, że tak.
To czego życzyć na ten rok? Jeszcze lepszych wyników?
No to zawsze się tego, tego życzy, ale jeszcze lepszego odbioru policji przez społeczeństwo.
No to tego życzymy, żeby policja własną pracą sobie na to zasłużyła.
Mam nadzieję taką.
Dziękuję za rozmowę. Inspektor Irena Doroszkiewicz, komendant wojewódzka policji w Opolu, była moim gościem.
Dziękuję również.
Dziękuję.